Hej, ja jestem Gaks, a dzisiaj pokażę ci dziesięć rzeczy, których już nigdy nie zdobędziesz w Fortnite. Pamiętaj o zasubskrybowaniu, jeżeli jeszcze tego nie robisz, bo brakuje nam niecałe tysiąc do pięćdziesięciu tysięcy subów. Zaczynajmy. Okej, więc jak pewnie wiecie, rzeczy, które dało się kiedyś zdobyć w Fortnite, nie zawsze wracają. Epic Games często otwarcie mówi o tym, że nie wrócą, innym razem nie ma ich po prostu mega długo i można się tego domyślić. Ale dzisiaj, żebyście wy nie musieli się już niczego domyślać, pokażę wam dziesięć rzeczy, których już nigdy nie zobaczycie w waszej grze. To trochę smutne, ale warto się doinformować. A, i jeżeli macie którąś z tych rzeczy, to dlatego, że zdobyliście ją wtedy, kiedy jeszcze była do zdobycia. Teraz już nic z tego nie wróci, więc możecie się wtedy czuć wyjątkowi. Okej, pierwsza rzecz to skin z World Cupa. On pewnie, jak się domyślacie, był dostępny podczas World Cupa, to kto by pomyślał. Epic Games jednak powiedziało, że ten skin nigdy nie wróci do gry poza World Cupem, jest ekskluzywny. World Cupa nie było w dwa tysiące dwudziestym roku i szybko go nie będzie. Dlatego ten skin już teraz, będąc bardzo rzadkim, może się z czasem okazać jednym z rzadszych w całej grze. Ale to wszystko zależy od sytuacji na świecie i tego, jak szybko doczekamy się Mistrzostw Świata. W każdym razie, jeżeli masz tego skina, możesz uznawać się za prawdziwego konesera skinów. Tak się w ogóle mówi? Czy ktoś nazwał was kiedykolwiek koneserem skinów? No nie wiem, ale jeżeli masz tą skórkę, to zdecydowanie nim jesteś. Następna rzecz to tarcza, która jest dostępna tylko dla graczy z Chin, czyli raczej dla nikogo, kto ogląda ten film. Chyba że jest tu ktoś, kto naprawdę gra na chińskich serwerach, ale w to szczerze wątpię. Tarcza ta nazywa się Insygnia i wygląda całkiem fajnie. Szkoda, że europejscy gracze nie mogą jej zdobyć, bo z chęcią bym pobiegał z takim plecakiem w grze. Ale no cóż, trzeba się obejść smakiem i używać czegoś innego. Ogólnie, jeżeli kiedykolwiek widzieliście, że ktoś w waszej grze używał tego plecaka, to pewnie był to jakiś dziwny gracz, który postanowił jakimś cudem dostać się na europejskie serwery, będąc w Chinach. Albo na odwrót, dostać się na chińskie serwery, aby dostać tę tarczę. W każdym razie osoby, które to mają, posiadają mega wyjątkową szafkę. Trzeci przedmiot na naszej liście to skiny z Twitch Prime'a. Tutaj są tak naprawdę dwa zestawy, a nie konkretny jeden przedmiot, ale to byłoby bez sensu, gdybym użył dwóch tych zestawów na dwóch różnych miejscach w tym rankingu. Tutaj zdecydowanie starsi gracze Fortnite'a będą wiedzieć, co to za skiny, a tym, którzy są bardziej nowi w świecie Fortnite, wytłumaczę. Epic Games kiedyś współpracowało z Twitchem i rozdawało skiny za posiadanie Twitch Prime'a. To brzmi mega, prawda? No teraz dostajemy zazwyczaj jakiś plecak czy graffiti za oglądanie turniejów na Twitchu, więc no niestety kiedyś było lepiej. Skiny to były teoretycznie płatne, bo trzeba było kupić Twitch Prime'a, ale dało się po prostu dostać darmowy okres próbny oraz po otrzymaniu przedmiotów w grze go po prostu anulować, więc dało się dostać te przedmioty za darmo, I do dzisiaj na YouTube widnieją poradniki, jak to zrobić. Oczywiście tych przedmiotów już nie dostaniecie, ani nie dostaniecie już raczej żadnych innych rzeczy związanych z Twitch Prime'em, bo temat jakoś ucichł i Twitch Prime w wersji Fortnite nie ma od czwartego sezonu rozdziału pierwszego. Czwarty już przedmiot to tym razem nie skin, ani plecak, tylko broń. Bo tak, broń to jest rzecz, więc zalicza się do treści tego odcinka, to nie jest clickbait. Mówię tutaj jednak o Zapatronie, który był w grze przez jeden dzień i tak mało osób go użyło, że poza modowaniem gry i mieszania w plikach Fortnite, to z normalnej gierki jest tylko jedno wideo osoby używającej tej broni. Nie udało się go zdobyć ani ze skrzynek, ani po prostu podnieść z ziemi. Tą broń trzeba było podnieść z dropa i Zapatron był naprawdę bardzo O P. Zadawał sto pięćdziesiąt damage'a w ciało i to nieważne z jakiej odległości. Epic jednak postanowiło go usunąć, bo według nich nie pasował do Battle Royale i w sumie się z nimi zgadzam, ale po cichu liczę, że kiedyś wprowadzą go do gry, chociażby na Prima Aprilis, bo bardzo chciałbym sobie z niego postrzelać. Piąty przedmiot na naszej liście to bardzo dobrze znany przez wszystkich kolekcjonerów skinów oraz skamerów na YouTube, Minty Axe. Ten przedmiot jest naprawdę ładny, ale Epic Games, wypuszczając go w kodach, które do zdobycia były w sklepach takich jak Target czy GameStop, no czyli sklepach, których nie ma w Polsce, moim zdaniem popełniło lekki błąd, bo jeżeli coś można użyć z kodu do wpisania, to znajdzie się mnóstwo osób, które będą żerować na innych, mówiąc, że mają mnóstwo takich kodów. No i w ten oto sposób ludzie robili live'y, które trwały po siedemdziesiąt dwie godziny, na których osoba po prostu miała włączony filmik siebie grającego i go zapętlała, żeby ten live się ciągnął i ciągnął. W tytule było zazwyczaj napisane darmowy Minty Axe legalnie, za darmo darmowe, czy coś w tym stylu, bo te tytuły nie były zazwyczaj zbyt poprawnie napisane. Oczywiście jednak były po angielsku, ale od razu wam to przetłumaczyłem. Jeżeli ktoś kliknął w takiego live'a, to na ekranie mógł ujrzeć, że aby wygrać, musi zasubskrybować, zostawić łapkę w górę i poczekać na losowanie, które oczywiście albo nie następowało, albo było ustawione i wygrywało fake konto. Także tutaj znowu, jeżeli jesteś kolekcjonerem skinów, to mogłeś to uzyskać, kupując gdzieś kod, jeżeli jesteś skamerem, to też pewnie to masz i przy okazji masz problemy z prawem, a jeżeli nie jesteś ani kolekcjonerem, który to kupił, ani skamerem, to możesz być szczęściarzem, który faktycznie to wylosował na jakimś live'ie. Nie wiem, czy to możliwe, ale jeżeli tak, to ci zazdroszczę. W każdym razie tego kilofa już nie dostaniecie. Szósta rzecz to jeden z najpopularniejszych skinów w historii tej gry, czyli Renegade Raider. Ten skin był do zdobycia w pierwszym sezonie, więc naprawdę mało osób go ma. Na dodatek był dostępny do kupienia w sklepie po wbiciu określonego poziomu. Także trzeba było grać w pierwszym sezonie, wbić level i jeszcze wydać pieniądze na Fortnite, kiedy nie był jeszcze popularny i nie wiadomo było, czy ta gra przeżyje. Stąd też tego skina nie kupiło zbyt dużo osób. Jeżeli go masz, to możesz uważać się za prawdziwego szczęściarza. Następna rzecz to rękawica Thanosa.
Ten przedmiot był dostępny w maju dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy to trwała promocja filmu Avengers Wojna bez granic od Marvela. Powstał wtedy też event, w którym można było stać się Thanosem, podnosząc jego rękawice. Sam event był mega fajny i pamiętam do tej pory, jak zrobiłem tam dwadzieścia dziewięć fragów oraz zginąłem w strefie, jak miałem jeden na jeden z jakimś bambolkiem. Wyobrażacie sobie tego pecha, mając dwadzieścia dziewięć fragów zginąć w strefie? To było smutne. Jednak mój pech nie zmienia faktu, że ten przedmiot już nigdy nie zawita do gry, więc wy w Fortnite nie będziecie mieli już szansy stać się fioletowym tytanem z jego rękawicą. A szkoda, bo to było naprawdę kozackie. Ósmy przedmiot to ikonik, który był dostępny dla telefonów od Samsunga. Wyszedł w dwa tysiące dziewiętnastym roku i był uznawany, oraz w sumie dalej jest, za jeden z najbardziej pożądanych skinów w całej grze, a jego emotka do tej pory jest jedną z fajniejszych. Pamiętam, jak niektórzy próbowali kiedyś wchodzić do sklepów z elektroniką, instalować na Samsungach S dziesięć Fortnite'a oraz logować się na swoje konto w celu dostania skina. Nie wiem, czy ktoś z was tak próbował i czy się to udało, ale jeżeli tak, to macie jednego z rzadszych skinów w grze. Mogliście go też zdobyć po prostu kupując telefon, czy prosząc kogoś z rodziny o chwilowy do niego dostęp, jeżeli go mieli. Ikonik został jednak wycofany dwudziestego szóstego września dwa tysiące dziewiętnastego roku i już nigdy go nie zdobędziecie. Także jeżeli go macie, to możecie się uśmiechać. Dziewiąta rzecz to kolejny ekskluzywny skin i tym razem jest to skórka bardzo zapomniana, czyli Royal Bomber, który był dostępny w specjalnych zestawach P S cztery dedykowanych Fortnite'owi oraz później też można było go kupić razem z padami. Ogólnie to ten skin jest ciekawy, bo o ile taki ikonik jest naprawdę pożądany przez społeczność, tak samo Mintiax, to o tym panu Bomberze się w sumie zapomina, co jest dosyć smutne, bo ten skin nie jest wcale zły, a jeżeli go macie, to możecie czuć się wyjątkowi, bo nikt już nigdy go nie zdobędzie. O ile ktoś faktycznie kiedyś sobie o nim przypomni, bo naprawdę nikt go nie kojarzy. Dziesiąta i ostatnia rzecz to wszystkie skiny z karnetów bojowych. No tego nie mogło zabraknąć. Nieważne czy sezon piętnasty, czy sezon dwunasty, albo może nawet sezon trzeci pierwszego rozdziału, to żaden karnet z żadnego sezonu nigdy nie powróci do gry. Tak samo żaden przedmiot nigdy nie zawita do sklepu. Chyba że przez przypadek, tak jak ostatnio Epic dodało jakąś emotkę z karnetu do sklepu, ale szybko ją usunęli, mówiąc, że to był błąd. Także nie musicie się o co martwić, jeżeli kupujecie karnet w jakimkolwiek sezonie, to macie limitowane skiny, których już nikt nigdy nie zdobędzie, jak zacznie się kolejny sezon. Myślę, że większość osób ma lub miała w swoim życiu chociaż raz karnet bojowy, więc tak naprawdę to każdy ma jakieś limitowane skiny w swojej szafce i każdy może się z tego cieszyć. Okej, to by było na tyle z tego filmu. Z całego serca dziękuję ci za oglądanie i jeżeli ty też chcesz mi podziękować za tworzenie filmów, to możesz zostawić łapkę w górę oraz suba, będzie mi bardzo miło. Jeżeli chcesz mnie naprawdę bardzo wesprzeć, to możesz także wpisać kod Gaks w sklepie z przedmiotami w Fortnite. Z góry dziękuję każdemu, kto to zrobi, naprawdę. Natomiast jeżeli marzysz o pojawieniu się w moim odcinku, tak jak widoczne teraz na ekranie osoby, to napisz w komentarzu hashtag rzeczy przez R Z, a ja cię umieszczę w moim następnym materiale. Jeszcze raz dziękuję ci za oglądanie do tego momentu, życzę ci miłego dnia i cześć!
Będzie lepiej, nie martw się, będzie lepiej.